Na kogo pan zagłosuje w wyborach prezydenckich w drugiej turze?
Na siebie. Oddam głos nieważny, proszę pana.
Drodzy widzowie Sondaż TV, po ostatnim odcinku dostaliśmy od was dużo komentarzy. Szkoda, że nie aż tyle subskrypcji. I większość panów twierdzi, że rozmiar się nie liczy. A z kolei większość pań pisze do nas, że jest za duży i za długi. Mój zarost. Dlatego postanowiliśmy to zmienić dla was. A powiedz nam, na kogo zagłosujesz w wyborach prezydenckich w drugiej turze?
Zmieniłem zdanie na Pawła Kukiza.
A dlaczego?
Bo jest lepszy od Komorowskiego.
Dobra, dzięki. Ale nie, to nie będzie jakieś kompromitujące pytanie. Nic o seksie, chociaż może do tego też dojdziemy, ale zaczniemy od pytania o to, na kogo zagłosujecie w drugiej turze w wyborach prezydenckich.
Nie, ja dziękuję, to koleżanka. Ja zagłosuję na Komorowskiego, bo mi babcia każe.
I będziesz się słuchać babci?
Tak, będę.
A jakie jest twoje osobiste zdanie, jakbyś miała się nie słuchać babci?
Komorowskiego, na Komorowskiego.
Też. A dlaczego?
No bo tak.
No bo tak. Powiedz nam, na kogo zagłosujesz w drugiej turze wyborów prezydenckich?
Nie zagłosuję.
A dlaczego?
Bo mi się... No bo mieszkam w Łodzi.
Ale ładna dziewczyna i musimy jej koniecznie zadać pytanie do naszej sondy ulicznej. Chcieliśmy spytać, na kogo zagłosujesz. Masz ładny róż na policzkach. A chyba, że się czerwienisz. Na kogo zagłosujesz w drugiej turze wyborów prezydenckich?
Na Komorowskiego raczej.
A czemu?
Szczerze powiedziawszy, to nie wiem, skoro zagłosowałam wcześniej, no nie na niego, ale stwierdziłam, że on lepiej się do tego nada po prostu.
Już na nikogo.
Dlaczego?
Bo nie ma na kogo.
Wydaje mi się, że na Komorowskiego.
A dlaczego?
Przeciwko PiSowi.
Na Dudę.
A dlaczego?
Ponieważ nie chcę robić siary głosem na Bronka.
O, ja myślę, że będzie ten, co był.
A na kogo wy, nie na kogo stawiacie, tylko kogo byście chcieli na tym miejscu widzieć?
Tego nowego to jest chuj. Chodzi o kasę.
Na Dudę oczywiście.
A dlaczego?
Bo Komorowski kawał chuja jest.
Mój kandydat niestety, ale <laughs> przegrał.
Odpadł w pierwszej turze, a w drugiej turze mniejsze zło będzie pan wybierał?
Nie, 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 tego zła mniejszego to tak, ale...
Czyli po prostu pan nie głosuje, jak rozumiem.
Nie, głosuję, głosuję, oczywiście, że głosuję.
A można spytać na kogo, czy...
Znaczy, wie pan co, na pewno nie na PiS.
A na kogo zagłosowałeś wcześniej, jeśli można spytać?
Na Kukiza.
Na Kukiza? A Kukiz przecież bardzo hejtuje, to może za mocne słowo, ale zdecydowanie, lekko mówiąc, odradza głosowanie na Komorowskiego.
Mam tego świadomość, jednak zagłosowałam na Kukiza dlatego, bo jest mi najbliższa jego opinia o homoseksualistach. Znaczy, nie mówię, że moja opinia jest taka sama jak jego. Uważam, że jego opinia jest po prostu najbliższa mojej. I dlatego zagłosowałam na niego w pierwszej turze, a tak jakby w drugiej turze wybieram mniejsze zło, że tak się wyrażę.
Matko Boska, no nie mogę powiedzieć chyba.
Może pani powiedzieć nam do mikrofonu?
Dobrze, na Bronisława Komorowskiego.
A dlaczego?
Dlatego, że popieram go od początku, jak również formacji, z której się wywodzi.
Już nie jeden obiecał i jak dojdzie do rządu. Jak dojdzie, to później olewa wszystko. Ja jestem bezdomny, gdzie tam chuj kładę, nie? Wszystko kładam chuj. Aby kasa. I kto się liczy? Kasa się liczy tylko. Rząd. A co on tam będzie rządził? On nie wiem, czy się on dojdzie, bo będzie druga tura, nie? Ale wiadomo, że on przejdzie, nie?
A ty?
Też na Komorowskiego.
A czemu?
No bo tak. Najlepszy kandydat.
A czemu najlepszy?
Bo reszta to jakieś pomyleńcy.
Ja jestem bardziej lewicująca, ale lewicy teraz nie ma.
Czemu chcesz głosować przeciwko PiS-owi?
Bo nie podobają mi się niektóre aspekty polityki tej partii. Na przykład polityka prospołeczna, która jest bardziej rozbudowana niż UPO.
Możesz rozwinąć temat polityki prospołecznej?
Różnego rodzaju zasiłki, dodatki i tak dalej.
To znaczy, że PiS jest partią bardziej socjalną czy mniej socjalną od Platformy?
Bardziej.
Ja także na Komorowskiego.
Powiedz, ty też na Komorowskiego? A dlaczego?
Tak.
Mi się pomylił kierunek tego mikrofonu. Dobra, to teraz dochodzimy do tych tematów z seksem.
Na razie to wie pan się cieszę, że tak po nosie dostali i muszą się zwijać jak w ukropie. To tak mnie to śmieszy, że nie słucham, co gadają, tylko pękam ze śmiechu.
Trudno. Będzie lepiej? Na pewno nie będzie lepiej. Gorzej będzie jeszcze, kurwa. Kasę zbije, to samo co jeden, jak Wałęsa był, ja mam 60 lat. Ja wiem, co jest i co będzie. Ja jestem bezdomny, ja wiem, co jest. Obiecanki zacanki, a głupiemu radość. Tak.
Dziękuję. A czy pan chce coś dodać?
Tak, takie życie.
No chyba jednak na Dudę. Aczkolwiek, No wydaje mi się, Trzeba coś zmieniać.
Dlaczego? Aczkolwiek, przepraszam, bo przerwałem.
A skoro nie ma innego sposobu, no to trzeba zmieniać to, co damy radę.
Okay. Na kogo zagłosujesz w drugiej turze wyborów prezydenckich?
Na nikogo, nie chcę dotykać się do tego. Gówno.
Czyli nie idziesz na wybory zupełnie. Dzięki. Chciałem się spytać wtedy, co robisz po wyborach.
No nic nie zrobię, będę płakać, no.